Pani, ufność nasza w modlitwie Twej obronie. Chroń nas, chroń nas, Królowo Karmelu.
Kochani, to, że w Kościele istnieją karmelici bosi i że wyjechali na misję i że Święta Matka zrodziła nas w pustelni klasztoru Świętego Józefa ze łzami w oczach, zawdzięczamy synom świętego Franciszka, ojcu Maldonado. To, że od samego początku Święta Matka wprowadziła w naszych klasztorach ubóstwo radykalne i doskonałe, jak we wspólnotach Świętej Matki Klary z Asyżu, to zawdzięczamy ojcu Piotrowi z Alkantary. A to, że dzisiejsze święto będzie przede wszystkim jej świętem, to dzięki Tobie, Ojcze, który wpisujesz się w tą bardzo długą tradycję obecności charyzmatu Franciszka w naszym karmelitańskim charyzmacie. I choć razem z Franciszkanami od samego początku powstania broniliśmy Maryi, a szczególnie jej niepokalanego poczęcia, no to tylko do naszych ojców na górze Karmel Święta Rodzina przychodziła z wizytą. To tylko do naszych pierwszych ojców w Anglii, kiedy zostaliśmy z Ziemi Świętej wypędzeni, Maryja w Chesterton powiedziała: oto ci są moimi braćmi, oto moi bracia umiłowani i wybrani. Oczywiście to tylko pobożne legendy, które w Karmelu przekazujemy sobie od 7 pokoleń, ale potwierdzają zasadę, że cały Karmel jest maryjny i że ona dla nas jest bardziej siostrą niż królową.
Patronka tego miejsca, święta Teresa od Dzieciątka Jezus, pragnęła być kapłanem w pewnym momencie. Z jednego tylko powodu, aby pięknie mówić na kazaniach o Maryi. Mówi, bo księża straszne rzeczy mówią na kazaniach. Mówiła oczywiście o XIX wieku, nie mówi o dzisiejszym dniu. Kochani, ufając jej modlitwie, jej wstawiennictwu za nami wszystkimi, witamy Cię, Ojcze, w naszej wspólnocie, zapewniamy Cię o modlitwach całego Karmelu i prosimy o przewodniczenie tej Eucharystii.
Rozlej, Boże, woń Twych błogosławieństw w ciałach, które karmisz Twoim świętym ciałem. Ukryj w cieniu skrzydeł Twych usta, które poisz Twoją świętą krwią. Rozlej, Boże, woń Twych błogosławieństw w ciałach, które karmisz Twoim świętym ciałem.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Nasza Matko i Królowo z góry Karmel. Nasza Matko i Królowo z góry Karmel, daj nam znak opieki Twojej, znak opieki Twojej.